W sumie oprócz tego, że trochę brzydko pachnie, to jest ok. A jakie jest wasze zdanie na temat gipsówki? To jest taka roślina, która popularnie na ślubach właściwie od wielu, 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 wielu lat występuje. W różnej formie. Takiej bardziej zwartej lub bardziej rozluźnionej. Z dodatkiem do innych roślin lub jako sama gwiazda wieczoru. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać taką pewną dekorację z samej gipsówki. Zobaczmy, jak ona wygląda. Otoczony gipsówką postanowiłem pokazać Wam pewną dekorację. Już w najbliższym czasie mamy taką realizację z samej gipsówki. Ja wiele lat temu robiłem takie dekoracje częściej, później troszeczkę zaprzestaliśmy, moda się zmieniała, ale jak się okazuje, gipsówka jest zawsze, zawsze na topie. Jak wspomniałem, albo jako solo, albo jako dodatek do pewnych bukietów. Tym razem będzie to gipsówka solo, która będzie stanowić taką wielką poduchę, chmurę na stole gości. Teraz Wam zaraz pokażę, jak mniej więcej to wykończę i powiem, co tam do niej dodam, a w finale zobaczycie sobie kilka zdjęć, jak ona wyglądała już na sali. Z racji tego, że nie możemy tam zrobić filmu, to pokażemy Wam już tylko same zdjęcia. Jakie jest Wasze zdanie na temat gipsówki? Czy ją kochacie, czy raczej nie? Dajcie koniecznie znać. No i nie zapomnijcie o tym, żeby zasubskrybować kanał. Będę Wam opowiadał ciekawe historie, mam nadzieję jeszcze bardzo długo. Jeśli chodzi o takie ciekawe historie, to mam wiele związanych z gipsówką. Jedna jest taka, opowiem Wam ją. Wiele lat temu wykonywaliśmy taką dekorację do kościoła. Wielkie kule z gipsówki na takich stojakach stały. Były trzy pary, które miały ślub w tym kościele. I tak się zdarzyło, że pierwsza i ostatnia chciały mieć taką samą dekorację. Dogadały się wspólnie, druga tej dekoracji nie miała mieć. Więc my po ślubie pierwszym ściągnęliśmy ładnie tą dekorację, te wielkie kule, które robiliśmy 4 godziny jedną. Tych kuli było chyba 6. Ściągnęliśmy je na bok, postawiliśmy przy bocznych ołtarzach z racji tego, że to duży kościół, więc tego w ogóle nie było widać. No i po tym drugim ślubie postanowiliśmy, znaczy nie postanowiliśmy, musieliśmy iść tam, postawić to. Poszliśmy troszeczkę, zanim się ten ślub skończył. Wchodzę do tego kościoła, bo byłem tam akurat osobiście. I jakież było moje zdziwienie, jak nie widzę tych kuli, które stały przy bocznych ołtarzach. Rozglądam się bardzo, w jedną, w drugą, w trzecią stronę. Goście już wychodzą, ślub kolejny za chwilę.
A jak wspomniałem, bardzo długo robi się te kule. No i co tutaj zrobić? Ale właściwie przebiegając z jednej części kościoła na drugą część kościoła, kątem oka zobaczyłem w zachrystii, że ktoś z gipsówką tam maszeruje w jedną stronę. Wpadam na tą zachrystię, a tam pani kustosz, bo to taki ważny kościół w Krakowie, pani kustosz z drugą panią rozbierają te kule gipsówkowe. Rozbierają i wkładają do takich ładnych, plastikowych, białych wazoników. Takich klasycznych. Zapytałem się, co robią, a one mówią, że rozbierają, no bo ślub się skończył. Później się zapytałem już mniej delikatnie, kto im kazał to robić. No nikt nam nie kazał, stały to rozbieramy. No i co tu zrobić, jak one już rozebrały ze trzy te kule. No doszło do tego, że państwo młodzi ci drudzy mieli kule i jakieś inne wytwory gipsówkowe postawione w wazonie. Tak się zdarzyło, że akurat moją parą była ta pierwsza para, więc ja z nią wszystko ustalałem i okazało się, bo później się dzieliłem tą historią z tamtą pierwszą parą, okazało się, że tak naprawdę tej drugiej parze było wszystko obojętne i zgodzili się po prostu na to, żeby mieć tą dekorację i nie wiedzieli, jak ma wyglądać. No więc mieli taką, jaką mieli. To taka jedna z historii gipsówkowych. Takich historii, jak ktoś pracuje na ślubach, jest naprawdę mnóstwo. Ale wracając do naszej chmurki gipsówkowej, czyli mam taką bazę wykonaną z gipsówki. Słuchajcie, tutaj już są 4 paczki gipsówki, a jeszcze nadal muszę to uzupełniać. Biorę teraz troszeczkę poodcinam sobie tych elementów, tej gipsóweczki. Co jest ważne, tworząc taką dekorację z gipsówki? Oprócz tego, że musimy zadbać o to, żeby się właśnie tak nie połamała, jednak się dość łamie. Ja właściwie pracuję na tej drobnej gipsówce, na tej grubej gipsówce nie pracuję, ponieważ jej po prostu nie lubię. Z różnych względów. Jednym z takich podstawowych względów jest to, że generalnie bardzo się łamie i źle wygląda. Ta jest bardzo sztywna, tworzy piękne przestrzenie, możemy pracować nią głębiej, wyżej i faktycznie tworzy nam takie piękne, puszyste przestrzenie. Warto dodać, że jak pracujecie z gipsówką lub jak jeszcze nie pracowaliście, gipsówka dobrze przyjmuje farbę. Ją się koloryzuje. Ja nie widzę osobiście w tym nic złego. Po to mamy różne techniki, aby je wykorzystywać. Oczywiście z umiarem i no, przede wszystkim z umiarem, żeby nie przesadzić i nie koloryzować ich nie wiadomo jak, ale właśnie troszeczkę, żeby nadać delikatnego koloru, nie widzę tutaj żadnego problemu.
In love.
Wydaje mi się, że skończyłem. Nie jest zbyt skomplikowana ta kompozycja, chociaż jak ktoś nie wie, jak ją zrobić, to może mieć problem. Najważniejsze, żeby zrobić tą kompozycję na różnych poziomach. Dać wyżej, niżej tą gipsówkę i wtedy tworzy nam się taka fajna pianka, taka jak na kawie tak naprawdę ta pianka. Dodałem troszeczkę tej gipsówki na samym stole. Mam nadzieję, że będzie wyglądać zupełnie inaczej niż tutaj i koniecznie Wam pokażę, jaki jest efekt finalny. Powiem Wam tylko w tym momencie, że do tej gipsówki dodam jeszcze takich świeczników, które będą powstawiane właśnie w całą tą masę gipsówki, wyżej, niżej, gdzie będą się świeciły oczywiście świece i da to, myślę, że bardzo fajny efekt, jak się zapali te świece. Niekoniecznie musi być to dekoracja na ślub. Jeśli dodalibyście na przykład jakichś elementów bardzo charakterystycznych, to równie dobrze może to być dekoracja do domu, jakaś jesienna. Jeśli dodamy bombek lub baniek, w zależności od tego, gdzie jesteśmy, to może być również bożonarodzeniowa. Z pięknym światłem, które wstawimy tutaj w całą kompozycję. Myślę, że będzie ekstra, ekstra wyglądać. Koniecznie napiszcie, czy robicie dekoracje z gipsówki, czy je lubicie lub ich nie lubicie. A jeśli lubicie, to napiszcie, za co lubicie takie dekoracje z gipsówki. Dzięki za teraz, no i zapraszam na kolejny film.